Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Dzisiaj zapraszam na serię z Undergrounda. Obiecałem wam, że z Undergrounda będzie seria inna troszeczkę, ale niestety mam problem z dostaniem tej rzeczy. O, diament. A właśnie, pobawimy się w szukanie diamentów dzisiaj. E, ale dzisiaj sobie gramy troszeczkę inaczej e, niż ja zawsze gram. E, czyli szukanie diamentów, ale w innej wersji. E, dzisiaj taki bardziej, e, bardziej poszukiwanie, gadanie. E, mm, zobaczymy. E, oczywiście options, options, e, maps, map, maps, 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 e, news, e, world, world maps, jest. E, to, czyli akurat jestem w tym tutaj. Bo ja mam specjalny samochód do takich rzeczy, a ja dzisiaj sobie poszukamy tak, e, o, o tak, e, więc patrzymy sobie gdzieś może jakiś będzie. Fajnie mi się jeździ tą Porsche. Lubię, por-, lubię takie samochody właśnie Porsche. E, niestety prawka nie mam, a żałuję, ale niestety, niestety problem z, z zdaniem. A niestety czasami tak jest, że nie ma prawa jazdy ktoś, ale to się mówi takie życie. E, nie wszystko człowiek może mieć, jak to się mówi. Ale ładnie jeździ ten samochód na trawie. No więc sobie dzisiaj tak poszukam e, diamentów. A taka fajna, taka troszeczkę rozgrywka. E, I uprzedzam, że ja nie wiem, gdzie są. Bo e, mam samochód, który pokazuje diamenty, ale e, go nie użyłem dzisiaj, bo specjalnie wam pokazać, jak to wygląda. Mm, taka gierka troszeczkę luźna, pojeździć po mieście, e, po-, pogadać trochę. E, sprawy organizacyjne. Wiem, e, nie było w, nas, w tamtym tygodniu no prawie żadnego filmu, a trochę troszeczkę się chciałem usprawiedliwić, bo E, po pierwsze, nie chciałem filmów nagrywać na siłę, a po drugie, e, jakby to powiedzieć, e, troszeczkę z, z winy braku czasu nie miałem, e, więc e, troszeczkę wolałem trochę zaniedbać, e, ponieważ e, nie chciałem tego nagrywać na siłę, tak na szybko, więc wolałem troszeczkę sobie nagrać. Dzisiaj wam dwa filmy będą. Już jeden film jest nagrany. Przepraszam na chwilę, muszę wyjść. Zaraz będziemy. Już jestem z powrotem. Pola, pola obiadowa była. Wszystkim, jak ktoś jeszcze nie zjadł obiadu albo już je w trakcie kolacji jest, to smacznego życzę. Miałem tak, nie, po prostu nie miałem chwili nawet jak nagrać wam filmów. Troszeczkę były problemy z... Ogólnie miałem problemy troszeczkę z treningi, troszeczkę inne były, więc mam trochę inny trening i dlatego między innymi nie miałem, ale wracam do normalnego nagrywania filmów. Tylko, yy, tylko że po prostu będą takie troszeczkę filmy inne. Mówiłem, że teraz troszeczkę bardziej więcej będzie randomów z gier. Eee, mówiłem, że będzie Underground. Niestety muszę poszukać go w następnym miesiącu na Allegro, bo kolega, znajomy, yy, właściciel właśnie yy, sklepu komputerowego mi powiedział, że niestety nie ma tej gry. Dlatego sobie kupiłem dodatek do Simsów. Więc yy, mamy SimCity czwóre, czwóreczkę z dodatkiem. Yy, dodatek bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy wam już nagrałem filmik, nie pamiętam. Ale jak będę miał już nagrany filmik na ten temat, yy, postanowiłem prawdopodobnie stworzyć nową, yy, nowe miasto yy, i troszeczkę inaczej rozbudować go. Yy, zacząć od inaczej go w ogóle grać. Yy, zobaczymy. Yy, I zaczniemy typowy let's play, czyli typowe granie na, na Undergroundzie, czyli pokazanie w krok na krok yy, budowy, tylko że po prostu damy troszeczkę inaczej zrobię, że będzie po prostu przyspieszone, yy, na przykład pokażę wam inwestycje, a resztę przyspieszenie po prostu, kurde, gdzie ten diament jest? Hmm. Dobry pomysł, gdzie on jest?
No, nie zaskoczył. Aha, nie widzę, gdzie jest. Się przejechałem za szybko. Więc yy, będzie wszystko w porządku. Już jeszcze sześć diamentów. Tak, pojeździmy sobie. E, co planuję jeszcze? Wrócą niektóre z pokazówek programów, bo widziałem, że bardzo wam się podobały. Niestety zawiesiłem troszeczkę pokazywanie wewnątrz komputera. Z przyczyn finansowych po prostu. Nie mam pieniędzy na renomację na razie kompa. Teraz bardziej sezon treningowy się weszedł i troszeczkę pieniążków idzie na, na siebie, na odżywki, na, na te na rzeczy, które są związane z, kompu- z właśnie z treningami. Więc troszeczkę będzie, ale obiecuję, że jak w marcu już skończę trening i takie już taki typowy trening, trochę taki mocniejszy, obiecuję, że wróci ten, ten materiały związane z właśnie z, o, trochę przesadziłem troszeczkę i za daleko pojechałem, związane z właśnie z, z, z właśnie z takimi rzeczami związanymi z budową komputera, bo widziałem, że wam bardzo się podobało. A taki dzisiaj taki bardziej let's play organizacyjny, co będzie, co będzie. Nie chciałem po prostu wam puszczać pustego ekranu, a przy okazji można sobie pograć w, w, w gry. E, więc sobie można pojeździć, popatrzeć sobie. Dziękuję za dziesięć subskrypcji kanału. Bardzo, bardzo miło mi się zrobiło, że pojawiło się. Za chwilę obecnej jest dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć wyświetleń, jak patrzyłem. Nie jestem pewien, czy tyle jest. No może trochę więcej będzie. Dziękuję serdecznie za to wszystkim. Bardzo mi miło się, miło mi widzieć, że wam się podoba programy. Obiecuję, że będą programy związane nie tylko z grami. Postaram się jakieś programy jeszcze poszukać w internecie na temat jakichś ulepszeń komputera czy coś innego, czy samych systemów operacyjnych, bo w ogóle dawno nie było właśnie wirtualizacji systemów operacyjnych. No, zaniedbałem mój ulubiony podzespół, którego właśnie pod, pod komputer wkładałem. Yy, może się pojawi vlog. Yy, mam pomysł na vloga, yy, ale nie wiem, czy go zrealizuję. Zobaczymy. Yy, jeszcze jeden diament został.
Yy, więc szukamy go dalej. Jest czternaście, mam piętnaście. Yy, więc yy, dobrze.
Jakby ktoś przydzwonił, to najpierw mnie mówisz.
Dobrze. Oczywiście moja mama się zawsze musi pojawić na nagraniu. Więc yy, to się trzeba przyzwyczaić, że tak. Dzisiaj będą dwa filmy na temat, yy, albo nie powiem jakie, bo mam trochę chwila niespodzianki będzie. Yy, I jak złapę diament, to i tak będę jeszcze troszeczkę wam powiem coś, coś na ten temat. Yy, bo chcę coś wam pokazać. W ogóle chciałem pokazać, że w taki kilkudziesięciominutowy materiał. Właśnie zmieniam troszeczkę. Oczywiście pojawi się Call of Duty. Serial oczywiście będzie kontynuowana. Będę teraz zmieniam troszeczkę pogląd na gry. Raczej na ten, na właśnie na multiplayer z Call of Duty. Widzę, że troszeczkę w miarę taka jest w miarę aktywność na tym, ale troszeczkę większą poproszę aktywność. Stara giera mi się bardzo podoba. Ona jest niezmodyfikowana, więc lubię ogólnie stare gry. Te nowsze wersje mi się jakoś nie podobają. Call of Duty. Chociaż powiem szczerze, żeby coś zagrał jakąś Call of Duty, ale wersję, żeby Niemcy, żeby z czasów drugiej wojny światowej, czyli alianci kontra my. Więc, więc i epicki skok do sprzedania będzie. Więc ja mówię, co będzie jeszcze w Call of Duty? Będzie graniem, postanowiłem grać tylko bronią snajperską, ponieważ założyłem, że mi się o wiele lepiej gra z bronią snajperską, więc lepiej będę grał bronią snajperską. Coraz mi lepiej się gra. Postaram się tak wrzucać w dwa odcinki w tygodniu. Po prostu mi się bardzo miło gra w nią. Będzie to chyba prawdopodobnie we wtorek i w środę. Oczywiście piątkowy strategia będą w piątek. Postaram się oczywiście nagrać teraz. Piątkowy dzisiaj w niedzielę będzie coś i na temat programów będzie prawdopodobnie w poniedziałek. Taki właśnie jest plan, plan tygodnia. Zobaczymy, jak będzie to. I dodatkowo, jeżeli będę miał chwilę czasu, mogę jeszcze dodatkowo jakiś film na przykład w środę nagrać. Bo w tygodniu będę nagrywał inne let's playe, żeby sobie pograć w let's playa. O, i jakiś przypadkowo na przykład jakąś pokazówkę ze starych gier. O właśnie. Dzięki uprzejmości naszego kochanego ze widza, mojego jednocześnie mojego dobrego kolegę, e, który mi podsunął bardzo fajny pomysł. Dziękuję mu. E, chcę sobie grać w stare dobre gry na Pegasusa, na Amigę. E, pokażę wam, jak kiedyś były czasy moich dzieciństwa. Nie teraz, co teraz są jakieś tam inne mocne komputery. Przedtem wcześniej nie było tych komputerów. Więc yy, postaram się właśnie w Mario sobie pograć. Tylko muszę go, już mam ustaw, już mam grę, grę, tylko muszę zastanowić się, czy jest możliwość nagrywania tego. Yy, to jest trochę Feniks. Yy, oczywiście po, pojawi się random z gier, yy, który dawno, bardzo dawno zapomniałem o nich. Yy, z gierki na przykład yy, od Dirt, Sea of the Dirt. To oczywiście będzie tylko typowy random. Ja tej gry nie, nie będę przechodził, bo sobie chcę tylko sobie tak pograć sobie. Oraz y, pojawią się gry takie darmowe, które znajdziemy na necie z Łukaszem. Może mi się uda go namówić, żeby ze mną yy, yy, właśnie, zobaczymy. Mam na niego małą niespodziankę. Yy, zobaczymy, yy, czy się zgodzi. Pozdrawiam no, oczywiście go. Mam na ciebie niespodziankę, jak zaraz jak nagram filmik, to ci coś pokażę. Yy, mam nadzieję, że się zgodzisz. Yy, Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, łapeczki w górę oczywiście. Ja kończę, bo już dzisiaj wszystko zrobiłem. Akurat już sobie pograłem troszeczkę w Wanted właśnie w Nitro Speeda, więc możemy tak zrobić. Dobra, trzymajcie się, papa, buziaki.